Cześć! Witam Was serdecznie. Dziś w nieco innym miejscu, nawiązującym do tematu dzisiejszego odcinka. Otóż dziś przedstawię Wam propozycję mini systemów audio do sypialni. Będą to trzy propozycje w różnych przedziałach cenowych, oferujące różne brzmienie, design i formę. Jesteście ciekawi? W takim razie zapraszam do oglądania. Najpierw jednak intro, po którym przejdę do konkretów.
Like these frozen melody.
Pierwszą propozycją będzie zestaw składający się z naprawdę kompaktowego wzmacniacza N A D A M P jeden oraz kolumn podstawkowych Indiana Line Tesi dwa cztery jeden. Te drugie przyjechały z Włoch. Zobaczcie, jak fajnie ten komplet prezentuje się na komodzie. Zgrabny, minimalistyczny, a przy tym elegancki. Mały N A D zapewnia bardzo dobrej jakości brzmienie z ulubionych źródeł muzyki. Ma wbudowany moduł Chromecast, który umożliwia strumieniowe przesyłanie muzyki bezpośrednio z telefonu lub dowolnej wspierającej ten standard aplikacji. Dzięki temu możemy cieszyć się ulubioną muzyką bezprzewodowo. Ponadto wyposażono go w Bluetooth. Dla miłośników czarnych winylowych krążków wspomnę, że N A D A M P jeden posiada też wejście gramofonowe, a w zapasie jest jeszcze jedno wejście analogowe. Może macie odtwarzacz C D do podłączenia? Zawsze macie taką opcję. Jeśli w sypialni macie też telewizor, to jedno z dwóch wejść optycznych również Wam się przyda. Mały wzmacniacz, ogrom możliwości. Stojące obok N A D głośniki to Indiana Line Tesi dwa cztery jeden. Dostępne są w kolorze jasnego drewna orzechowego lub czarnego dębu. Ten producent jest jednym z ważniejszych we włoskiej branży audio. W jego ofercie znajdziemy kolumny głośnikowe, a także głośniki instalacyjne. Ta marka to prawdziwa klasyka gatunku. Wysoka jakość, włoski styl i w dalszym ciągu przystępna cena. Omawiane dziś kolumny są bardzo kompaktowe i dlatego wydają się być idealnym partnerem dla równie kompaktowego N A D-a. Zapewniają bardzo dobre, ocieplone brzmienie i w warunkach małego pokoju wydają się być propozycją wartą polecenia. Będą też dobrym wyborem jako głośniki dla innych mini systemów audio. Ustawione na półce lub regale prezentują się naprawdę z klasą. Razem z omawianym dziś wzmacniaczem N A D A M P jeden tworzą ciekawy i myślę, że nieoczywisty komplet stereo, który idealnie sprawdzi się jako nagłośnienie sypialni czy małego biura.
Sypialnia kojarzy się z relaksem, także nie mogło zabraknąć wśród tych propozycji systemu od Sonoro, a dokładniej Sonoro Relax. Zasnąć pomoże nam wgrana do pamięci urządzenia muzyka relaksacyjna i medytacyjna, a po solidnie przespanej nocy potrzebujemy bodźca, który nas skutecznie wybudzi. Rzeczony bodziec jest na wyposażeniu omawianego Sonoro. Posiada wbudowany budzik. Jak sama nazwa wskazuje, Sonoro Relax zapewni swoim dźwiękiem błogi wypoczynek. Aczkolwiek przypomni też o tym, że trzeba wstać rano do pracy. Głośnik dostępny jest w kolorze białym, czarnym oraz czerwonym, gdzie każdy jest dodatkowo lakierowany. Ma bardzo ładną, nieco zaokrągloną na rogach bryłę w formie niewielkiego prostopadłościanu. Prosty design i praktyczne funkcje to klucz do urządzenia skrojonego pod sypialnię. Wyraźny wyświetlacz L C D umożliwia łatwy odczyt funkcji w menu urządzenia. Jego jasność może też automatycznie dostosować się do oświetlenia otoczenia. Panel sterowania z przyciskami znajduje się u góry urządzenia, co jest bardzo wygodne. Możemy łączyć się z nim przez Bluetooth, Wi-Fi czy też przewód sieciowy. Posiada wbudowany odbiornik radia F M i D A B plus. W menu znalazło się też miejsce dla regulacji barwy dźwięku, pozwalającej dostosować uzyskane brzmienie do własnego gustu. A dzięki obecności funkcji Connect możemy słuchać muzyki ze Spotify. Sonoro Relax to mały sprzęt o bardzo dużych możliwościach. Ostatnią propozycją jest oto ten głośnik Multiroom Bluesound Pulse Mini dwa i. Niech Was nie zawiedzie niepozorna forma, to bardzo poważny sprzęt o większych możliwościach niż wskazuje na to obudowa, a ta dostępna jest w kolorach czarnym lub białym. Oba pokryte matową, jakby satynową fakturą. Pulse Mini dwa to bardzo eleganckie, można by rzec dostojne urządzenie. Nie znajdziemy na nim żadnych ekranów, a jedynie diodę stanu działania i dotykowy podświetlany panel sterowania. Większością funkcji głośnika możemy sterować za pomocą aplikacji dostarczanej przez producenta. Tam znajdziemy całe mnóstwo funkcji, takich jak dostęp do szeregu serwisów muzycznych, radia internetowego, Bluetooth czy zmianę podłączonego wejścia fizycznego. Warto odnotować, że dzięki specjalnej przejściówce możemy podłączyć Pulse Mini dwa i do telewizora kablem optycznym. Mini dwa i może z powodzeniem zastąpić oddzielnie ustawiane głośniki i wzmacniacz, oszczędzając cenne miejsce na szafce czy też komodzie. Wbudowany w niego zestaw głośników daje zaskakująco potężne brzmienie. Byłam zdziwiona, że z takiej obudowy można wykrzesać tak energetyczne brzmienie, pełne niuansów i z dobrze wyczuwalną stereofonią. Mały efekt wow w standardzie. Co prawda Pulse Mini dwa i wymaga od nas stałego zasilania, jednak nie jest to przeszkodą nie do pokonania. Jeśli chcielibyście wynieść go na taras, aby cieszyć się dźwiękiem na świeżym powietrzu, wystarczy tylko odpowiednio długi przedłużacz lub wolne gniazdo na elewacji.
To by było na tyle. Przedstawiłam Wam trzy propozycje systemów audio, które dobrze sprawdzą się jako nagłośnienie w sypialni. Myślę, że to są to inspiracje godne uwagi i zainteresowania. Każdy z Was powinien znaleźć coś pasującego do swoich potrzeb i wymagań. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o bohaterach dzisiejszego filmu lub o innym sprzęcie audio, zachęcam do zajrzenia na naszą stronę internetową w w w kropka top hi fi kropka p l. Ponadto zawsze swoją wiedzą służą eksperci dobrego brzmienia, dostępni stacjonarnie w salonach, a także pod numerami telefonów poszczególnych salonów, czy też mailowo. Super opcją jest też umówienie się na odsłuch sprzętu w najbliższym salonie Top Hi-Fi. Wtedy na własne uszy sprawdzicie, jak brzmi i jak się go obsługuje. Jeśli dzisiejszy film się Wam spodobał, zachęcam do zostawienia polubienia oraz komentarza. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!